Witam serdecznie. Dzisiaj poznajemy ośrodek egzaminacyjny w Bytomiu, czyli Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Bytomiu przy ulicy Strzelców Bytomskich. Zbliżamy się od strony drogi krajowej numer 88, od strony dzielnicy Karb. Dojeżdżamy do ośrodka. Tutaj już egzaminy się poruszają. Nie ma jakichś wielkich niebezpieczeństw. Pokażę Wam dojazd do ośrodka. Zbliżamy się do takiego ronda, które jest dość istotne, bo na egzaminie często poruszają się po nim pojazdy egzaminacyjne. Ono nie jest skomplikowane, natomiast warto po nim troszkę pojeździć. Ja robiłem coś takiego i robię, że staram się na każdych jazdach być w Bytomiu w miarę możliwości. Przynajmniej może nie na pierwszych, ale już na kolejnych zawsze. I staram się na każdych jazdach przez te rondo przejechać, wjeżdżając z różnych stron i wyjeżdżając w różnych kierunkach. Zobaczcie, mamy dwa pasy ruchu wjazdowe, prawy do skrętu w prawo, przez torowisko jeszcze musimy uważać, czy tramwaj nie jedzie, zwolnić, popatrzeć w obu kierunkach. To jest wymagane na egzaminie. No i tak jak pokazują nam strzałki na jezdni, pas prawy do skrętu w prawo, czyli w kierunku na centrum Bytomia. Pas lewy do jazdy na wprost i w lewo. Wjeżdżając oczywiście nie dajemy kierunkowskazu. To jeszcze do niedawna nie było takie oczywiste. Około 3 lat temu Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził już definitywnie, że przy wjeżdżaniu nie dajemy kierunkowskazu. Kierunkowskaz dajemy przy zjeździe w prawo, czyli tak jak w tej chwili dajemy prawy kierunkowskaz i zjeżdżamy. Jeszcze kilka lat temu to nie było oczywiste, ponieważ w różnych województwach różnie do tego podchodzono. W niektórych województwach przy wjeździe na rondo, chcąc skręcić w lewo, czyli trzecim zjazdem zjechać, wymagano, aby włączyć lewy kierunkowskaz. Dojeżdżamy do ośrodka egzaminacyjnego. Po prawej stronie wjazd do centrum handlowego. Na tym centrum handlowym my sobie zrobimy kolejny film, może obejmujący ten teren. Mamy strefę 20, więc tam musimy uważać, żeby poruszać się 20 po całym terenie tego obiektu. Dojeżdżamy do ośrodka. Widzimy ograniczenie prędkości, znak P33 do 70 na godzinę. No i znowu mamy tablicę niebieską, tak zwaną F-kę, która pokazuje nam z którego pasa gdzie jechać. My jedziemy w prawo, skręcamy do ośrodka egzaminacyjnego już bezpośrednio. Musimy uważać na światła, wiemy, że przejechanie światła czerwonego to jest od razu niezaliczenie egzaminu.
Skręcamy w prawo, wjazd do ośrodka prosty, łatwy, przyjemny. Gorzej jest z wyjazdem, który sobie kiedyś tam też omówimy. Zobaczcie, na wprost mamy te łuki słynne, których niektórzy kursanci się boją. Są trzy łuki na żółto wymalowane linie. Tam akurat zdaje egzamin autobus. I linie, widzieliście zapewne linie, które pokazują miejsca, z których ruszamy na wzniesieniu. No, stoją elki egzaminacyjne, pojazdy innych osób. Polecam na każdych jazdach wjechać na ośrodek egzaminacyjny. Największy stres to jest tak naprawdę czas, kiedy zaczynamy egzamin i kończymy, a więc dobrze by było, żeby opanować to do perfekcji. Zrobić sobie jakiś manewr egzaminacyjny. No teraz zrobimy sobie zawracanie takie jak na skrzyżowaniu, czyli robimy kółeczko, ale tak naprawdę możemy sobie, jeżeli mamy wolne miejsce parkingowe, zrobić parkowanie na parkingu, masło maślane, ale wiadomo, o co chodzi, bądź zawracanie z wykorzystaniem infrastruktury drogowej, która jakby jest elementem tego parkowania, ponieważ wjeżdżamy w miejsce parkingowe, wyjeżdżamy i jedziemy w kierunku przeciwnym, w tym, z którego żeśmy przyjechali. Jak są wolne miejsca na parkingu, to można sobie to zrobić. No i ważna rzecz, słuchajcie, przy wyjeździe spróbować sobie ruszania na wzniesieniu. Ta górka, która jest tutaj przy wyjeździe, którą ona wprost widzicie linię, przy której się rusza między innymi na wzniesieniu, po łuku. Ta górka, którą teraz wyjeżdżamy, jest taka sama jak ta wcześniejsza. Tam nie możemy wjechać, sobie zrobić ruszania na wzniesieniu z ręcznego, ale na tej górce spokojnie możemy się zatrzymać, ruszyć sobie z ręcznego, zatrzymać się jeszcze raz, znowu sobie ręczny zaciągnąć, ruszyć z tego ręcznego i wyćwiczymy sobie ten manewr do perfekcji. Górka jest taka sama, jak wspomniałem, tak jak ta wcześniejsza, gdzie są linie wyznaczone, no tam nie możemy wjechać i sobie poćwiczyć. Natomiast tutaj jak najbardziej, a wzniesienie jest takie samo. Słuchajcie, pojedziemy sobie w prawo, wyjazd w prawo najprostszy z ośrodka egzaminacyjnego, w lewo jest gorzej, zrobimy sobie to później. Wyjazd w prawo w kierunku Radzionkowa, oczywiście patrzymy, słuchajcie, i w lewo, i w prawo, oczywiście najbardziej w lewo, bo tu się spodziewamy zagrożenia, ale zdarzają się takie sytuacje, to tak już jak będziecie jeździli w przyszłości, uwaga, zdarzają się takie sytuacje, że ludzie wyprzedzają. Wyprzedzają na skrzyżowaniach, wyprzedzają na takich właśnie wyjazdach. Warto spojrzeć również w prawo. Ok, jedziemy w kierunku Radzionkowa, w kierunku dzielnicy Rojca, na której egzaminy często jeżdżą. Rojca jest dzielnicą Radzionkowa. Tam jest takie charakterystyczne rondo, strefa zamieszkania, w którą wjeżdżają egzaminy.
No, trzeba to znać. Zresztą podstawą, żeby zdać egzamin na prawo jazdy, jest to, żeby znać miasto, w którym jeździmy. No sorry, że tak mówię, ale żeby się nauczyć dobrze jeździć samochodem w każdym mieście każdego kraju, no to trzeba przejechać trochę godzin. Macie tylko 30 godzin jazd na nauce jazdy, na kursie. No to jest taki czas, gdzie można Was przygotować do egzaminu. Widzimy znak stopu. Wiemy, że jeżeli nie ma linii, my sobie pojedziemy w prawo na Rojce. Jeżeli nie ma linii bezwzględnego zatrzymania, to jak tutaj nie ma, zatrzymujemy się mniej więcej na wysokości krawężnika, czyli wyobrażamy sobie to, jakby ta linia była namalowana. No, nie wjeżdżamy na drogę główną oczywiście. Patrzymy, czy wolne, wyjeżdżamy. Pilnujcie prędkości na egzaminie, oczywiście, wiecie, obszar zabudowany, 50 km na godzinę w tej chwili już i w dzień, i w nocy, tak, wiecie, że się zmieniły przepisy. Nie ma już 60 po godzinie 23. Tak jak to było kiedyś, między 23 a 5 można było jeździć szybciej. I dojeżdżamy do ronda, zobaczcie, znak B36, zakaz zatrzymywania, strzałka w dół, czyli do tego miejsca, tak, do tego miejsca za znakiem już zakaz nie obowiązuje. Dojeżdżamy do ronda, zobaczcie, że mamy znak A7, ustąp pierwszeństwa. Jeżeli chodzi o Bytom, to na każdym rondzie będziemy mieli znak A7. Wiecie o tym, że zdarzają się takie skrzyżowania o ruchu okrężnym, czyli z wyspą na środku, dookoła której się jeździ, że nie ma znaku A7. Są takie miasta w Polsce. No i wtedy pierwszeństwo będzie miał ten, który wjeżdża. My sobie wjeżdżamy na rondo, zjeżdżamy z ronda w kierunku strefy zamieszkania, tutaj na osiedlu. Przejście dla pieszych, uważamy, jeżeli będą szli piesi, no to oczywiście trzeba się zatrzymać, nigdy nie dość ostrożności, tego Wam nikt nie zarzuci. No i słuchajcie, na egzaminie między innymi wjeżdżamy tutaj w prawo. Mamy drogę jednokierunkową, mamy znak strefa zamieszkania, a więc wiemy, że 20 na godzinę prędkość dopuszczalna, przyparkujemy tylko na miejscach wyznaczonych. No tu mamy parking, ale zauważcie, że mamy znak D18, parking z tabliczką koniec, a więc parkowanie za nim już jest nieprawidłowe. Mamy tutaj przykład samochodu, który parkuje nieprawidłowo. No i oczywiście oprócz parkowania tylko na parkingach 20 na godzinę, pierwszeństwo pieszych, którzy poruszają się po jezdni, czyli jeżeli będziemy widzieli, że jakaś osoba przechodzi przez jezdnię, musimy jej bezwzględnie udzielić pierwszeństwa, a więc analogicznie w pewnym sensie jak do przejścia dla pieszych. Tak? Wiecie, że zmieniły się przepisy.
Niedawno w tej chwili pieszy wchodzący na przejście ma już pierwszeństwo, a więc ta szczególna uwaga musi być bardzo wzmożona przy dojeżdżaniu do przejść dla pieszych. Notabene przepisy w tej chwili tak to kształtują, że dojeżdżając do przejścia wprost nam obligują nas do zwolnienia prędkości, tak, zachowania tej szczególnej ostrożności, a więc takiej ostrożności, takiej baczności uwagi, żebyśmy się mogli w każdej chwili zatrzymać, przynajmniej teoretycznie. Wiadomo, że to nie zawsze jest możliwe, jak ktoś nam wtargnie bezpośrednio przed pojazd, ale taką ostrożność szczególną musimy zachować. Jesteśmy w strefie zamieszkania, czyli pilnujemy prędkości 20 na godzinę. Wiemy, że przekraczanie prędkości może nam spowodować oblanie egzaminu, a właściwie nie może, tylko spowoduje. O tym sobie powiemy przy okazji. No i wyjeżdżamy ze strefy zamieszkania. Zobaczcie, mamy znak przekreślony, tak? Wyjazd, słuchajcie, pamiętamy, że wyjazd takiej strefy to jest włączanie się do ruchu, a więc musimy przepuścić nie tylko samochody, które jadą drogą główną, ale na przykład pieszych, którzy poruszają się chodnikiem i przekraczają ten wyjazd. Oni też mają pierwszeństwo przed nami. Ciekawe miejsce. Tutaj zrobimy sobie kiedyś film na ten temat. Czasami na egzaminach wykonywany był manewr zawracania na 3. O tym sobie jeszcze powiemy. Zobaczcie, tam Elka stoi dalej, widoczna. Jest znak stopu, który jest słabiteńko widoczny. W tej chwili nawet nie widać, że tam jest stop. Dopiero jak będziemy skręcali w prawo, zobaczymy, że mamy znak stopu, a więc bardzo łatwo jest go przejechać. Tu mamy A7, ustąp pierwszeństwa, mamy trójkąty podporządkowania. Patrzymy, czy nic nie jedzie. I jak tylko będzie droga wolna, bo w tej chwili tutaj stoi Elka, ruszymy. Tak. Wyjeżdżamy sobie i mamy znak stopu, bardzo słabo widoczny. I mamy krzyż Świętego Andrzeja. Widzimy, że krzyż Świętego Andrzeja wersja taka, która nam mówi o przejeździe jednotorowym. Tutaj też wjeżdżają egzaminy przez te tory. Pamiętamy, że przejazdy przez torowiska wymagają tego, żeby w każdą stronę się obrócić, czy nie nadjeżdża pociąg. To jest też szczególna ostrożność. I tutaj możemy sobie zrobić zawracanie analogiczne do zawracania na skrzyżowaniu, czyli co robimy? Dajemy kierunkowskaz, staramy się podjechać jak najdalej. Szybki skręt kierownicą, przekładanka oczywiście. Oczywiście nie robimy kręcenia takiego, jak będziecie kręcili kierownicą już później, czyli jakiegoś mydełka fa, tak, czy tak zwanego dojenia krowy. Zobaczcie, jakie ładne oznakowanie.
Pokazuje nam, ostrzega o przejeździe, znak stopu podświetlany i prędkość jeszcze, z jaką się poruszamy. Znak stopu, mamy linię zatrzymania, tak jak naprzeciwko, a więc zatrzymujemy się przed linią i jedziemy w kierunku Radzionkowa, centrum Radzionkowa właściwie, tak, bo w Radzionkowie to jesteśmy. Pokażę Wam, co Was czeka w Radzionkowie na egzaminie. No, nie jest to jakaś bardzo skomplikowana dzielnica, jeżeli chodzi o zdawanie egzaminu, no, ale wiecie, jeżeli ktoś potrafi jeździć, to właściwie nie ma czego się bać. Trzeba znać okolice na pewno, to pomaga. Jest kilka, mamy znak A7, ustąp pierwszeństwa, czyli zatrzymujemy się, patrzymy, czy droga jest wolna, tak, i wyjeżdżamy. Oczywiście patrzymy na przejście, czy kogoś w pobliżu nie ma i jedziemy w kierunku centrum Radzionkowa. Ograniczenie do 50. Pamiętajcie, żeby na egzaminie pilnować tej prędkości, po pierwsze administracyjnie dopuszczalnej, a po drugie patrzeć na znaki B33, tak, ograniczające prędkość. No, tu widzimy przejście znowu dla pieszych. Zakaz wyprzedzania widzimy, tak, czyli wiemy, że przy takim znaku możemy wyprzedzić rowerzystę, motorowerzystę, motocykl jednośladowy, tak, kolumnę pieszych. Natomiast nie możemy wyprzedzić innego pojazdu silnikowego wielośladowego. To na pewno na zajęciach przy tłumaczeniu znaków drogowych poznaliście te zasady. Pilnujemy oczywiście prędkości, widzimy zakaz wyprzedzania, ostrzeżenie o dzieciach. Wiecie, w testach często takie dziwne pytania, że pokazany jest znak uwaga, przejście dla pieszych, a pytają nas, czy on nas ostrzega o dzieciach. Nie, no on nas ostrzega o przejściu dla pieszych. Wiemy, że znaki ostrzegawcze, mamy skrzyżowanie, czyli zatrzymujemy się przed skrzyżowaniem, skoro nie możemy go opuścić, ale auta ruszają, czyli możemy też ruszyć. Wracając do tematu, wiecie o tym, że znaki ostrzegawcze czytamy wprost, czyli jeżeli mamy znak ostrzegający o przejściu, to on ostrzega o przejściu, a nie o dzieciach. I analogicznie w drugą stronę, jeżeli mamy znak ostrzegający o dzieciach, uwaga dzieci, to tam wcale nie musi być przejścia dla pieszych, tak? To może być rejon szkoły jakiejś. Zobaczcie, parking po prawej stronie, czyli parkowanie równoległe. Też sobie pokażemy na kolejnym filmie, czy kolejnych filmach. Z lewej strony parkowanie skośne.
Trochę tutaj w Radzionkowie jest miejsc, w których parkowanie można wykonać. Tak, tu mamy pod znakiem napis do 15 minut, miejsce dla osoby niepełnosprawnej, koniec parkingu z prawej strony. Zakaz zatrzymywania nie dotyczy chodnika, a więc widzimy, że na chodniku stoją pojazdy. Na dzisiaj chyba wszystko. Jeżeli Wam się podoba ten kanał Zdaj to Prawko, jeżeli chcecie, żeby nagrywać tego typu filmy w Bytomiu, w innych miastach, pokazujące miejsca, gdzie jeżdżą egzaminy i jakie manewry wykonują, a przy okazji omawiając przepisy ruchu drogowego, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło, będzie to potwierdzenie, że ten kanał ma sens, że Wam to pomaga. I tyle. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Trzymajcie się i zdajcie egzamin za pierwszym razem. Powodzenia.